I tell you,
Siemanko, witam wszystkich. Dziś pokażę Wam, jak przycebulić i zrobić kapsułkę wielokrotnego użytku do ekspresu Dolce Gusto z kapsułki Dolce Gusto. Co będziecie potrzebować, aby zrobić kapsułkę wielokrotnego użytku we własnym zakresie? Otóż dwie zużyte kapsułki Dolce Gusto, najlepiej od Flat White'a, oraz specjalistyczne narzędzie. Możecie użyć nożyka do tapet lub jakiegoś ostrego noża. Jak zrobić kapsułkę wielokrotnego użytku, aby wyglądała tak. Tu mamy denko, tu mamy kapsułkę, do której będziemy mogli wsypać kawę, ubić tą kawę, przykryć, zapakować do ekspresu i cieszyć się zrobioną kawą. I teraz przy użyciu takiego właśnie narzędzia specjalistycznego, skalpela takiej fajnej rękojeści, precyzyjnie sobie wycinacie z pustej, zużytej kapsułki, nie z nowej, dwa elementy. Z jednej wycinacie sobie ten rondel dookoła, drugiej wycinacie sobie dookoła po tej linii denko. Tak jak widać, dookoła precyzyjnie sobie ładnie obcinacie. Materiał jest miękki, więc ładnie się tnie. I z drugiej strony macie dookoła, co daje Wam denko po obcięciu. Należy troszkę uważać, bo jak zaczniecie ciąć po środku, to wyjdzie Wam krzywizna. Patrzcie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. I później po prostu może Wam kawa przeciekać. A i takie denko, jak dacie sobie, powiedzmy, kapsułkę. Na pewno może Wam wypaść lub kawa przed zrobieniem się wysypać, jeśli nie ubijecie. No po prostu mogą występować jakieś przecieki. No i widać, jak krzywo zrobiłem za pierwszym razem i zostało to zrobione niewłaściwie. Także polecam zrobić to w taki sposób. Z jednej kapsułki zużytej. Wycinacie sobie po tej linii dookoła denko, tak aby zostało Wam samo denko. Mówię o tym górnym elemencie. O, mniej więcej tak. I macie ładnie wycięte po, po linii, równo. Tak. Tu nasypujecie sobie kawę. Możecie sobie skorzystać z miareczki, uzupełnić kawę. Ja zrobiłem tak, że do rozpuszczalnej cztery takie miarki. Jeszcze można było troszkę dosypać, ale kawa wyszła zdecydowanie za mocna. W zależności jakiej kawy będziecie używać, czy mielonej, zwykłej czarnej kawy, czy rozpuszczalnej, bo też możecie, czy cappuccino, bo też możecie. Nawet można się mm, płaszczyć o inne smaki, nie tylko skupić się na samym Dolce Gusto, ale zapożyczyć sobie kawę, wybierając kapsułkę na przykład z Tchibo, z Tchibo Tassimo. Są różne smaki, też możecie sobie zrobić kawę, nie mając takiego ekspresu do dyspozycji. Dobra, zrobimy sobie kawę e, za pomocą kapsułki Dolce Gusto wielokrotnego użytku i z takiej rozpuszczalnej. Trochę za dużo może. Trzeba to po prostu troszkę może się rozsypać tej kawy. Więc polecam bardziej takie. Druga łyżka. Miarka, nie łyżka. Trzecia. Jak dałem cztery, ta kawa była stanowczo za mocna. Dobra, damy trzy. Możemy się nawet posłużyć tym i troszkę to o, jakby ubić.
Jest jeszcze miejsce, żeby można było wsypać. Jak widać, miejsce jest. Można było wsypać czwartą, ale kawa będzie stanowczo za mocna, chyba że na dużą szklankę. Ja będę robił w, w szklance mniejszej. Denko sobie przykrywamy. To jest kawa rozpuszczalna o smaku orzechowym. Nie będę reklamował produktu, bo to nie to jest celem. No i kawa nam nie wypada. Teraz sobie zapakujemy tu do tego elementu. I ważne jest to, podobnie jak w gotowych kapsułkach wielokrotnego użytku, aby ustawić w taki sposób kapsułkę. Nie w taki sposób, bo zrobimy kolejną dziurę. Czyli tak samo jak w przypadku kapsułki gotowej z cennego portalu aukcyjnego wielokrotnego użytku, ustawiamy kapsułkę w taki sposób, czyli zrobioną wcześniej dziurą po igle, żeby po prostu ta igła trafiła w to samo miejsce co poprzednio. I jedziemy zrobić kawę. Mamy kawę do ekspresu. Pamiętając o tym, żeby dziurka była w naszym kierunku. Idealnie. Ekspres gotowy do pracy. Zamykamy kapsułkę i robimy kawę. Tak wygląda kawa. Ładna powstała krema z kapsułki wielokrotnego użytku własnej produkcji. Oczywiście kapsułkę należy umyć. Jest gotowa do kolejnego użycia. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, na razie, cześć.